Okej, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Na tym kanale będziemy grać sobie w Gothica jeden. Z tego względu chcę przejść, że postanowiłem założyć kanał, żeby zacząć grać sobie w modyfikację do Gothica, ale chciałbym sobie po prostu odświeżyć wszystko, całą trylogię generalnie, żeby później mógł sobie porównać różne mody, jak ludzie po prostu usprawnili grę. No i fajnie by było pierw zacząć od, od oryginalnej wersji. Także więc miłego oglądania, my zaczynamy grę i obejrzymy sobie intro.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara drugiego. Podczas długich lat swego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich. Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Khorinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów. Król nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował rudy. Miesiąc po miesiącu król dostarczał więźniom wszystkiego, czego potrzebowali. Miesiąc po miesiącu otrzymywał od nich w zamian nowy ładunek cennej rudy.
Aż do dziś. Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
W imieniu jego wysokości króla Robara drugiego, pana Werantu, skazuję tego więźnia na...
Stać! Skazańcze, mam dla ciebie propozycję. Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę. Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie, zaniosę wasz cenny list. Pod jednym warunkiem. Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmiesz!
Milcz! Dobra, zrzucajcie go!
No!
Witamy w kolonii.
Dość!
No więc zaczynamy sobie naszą podróż po kolonii górniczej. Ze względu, że to jest mój pierwszy film na YouTube, delikatnie się stresuję, ale tak czy siak myślę, że to nie popsuje nam zabawy w grze i życzę miłego oglądania. No właśnie, drugi raz to powiedziałem, ale nieważne. Idźmy dalej. Porozmawiamy sobie teraz z Diego. I też nie chciałbym pomijać wszystkich dialogów z tego względu, że może akurat trafi się ktoś, kto jeszcze nie grał w tą grę i też po prostu będzie chciał obejrzeć i, i posłuchać wszystkich dialogów, także myślę, że tak będzie lepiej dla całej rozgrywki i pokażemy pełną wersję gry. Także to na tyle i zaczynamy rozmowę z Diegiem.
Nazywam się Diego.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla. Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze. Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć. Leży parę metrów w dół kanionu.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycję?
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
A gdzie jest teraz Bullit?
Oni i pozostali przenoszą towary z zewnątrz do obozu. Tam go znajdziesz. Ale jeśli chcesz z nim walczyć, radzę ci uważać. To doświadczony wojownik.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów. Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą. To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
Okej, no to mamy odhaczoną rozmowę z Diegiem. Troszkę nam opowiedział o kolonii, o starym obozie, również o Gomezie. Także Diego generalnie to będzie nasz taki przyjaciel. On nam pomoże w grze. Znaczy no, będzie naszym takim ziomkiem. Więc też pójdziemy sobie do starego obozu. Myślę, że tam generalnie... Myślę, że tam wybiorę gildię i zostanę cieniem, z tego względu, że dawno bardzo już nie grałem w Gothica jeden i też nie pamiętam za bardzo, jak to grało się cieniem. Zazwyczaj grałem z gildią najemników w nowym obozie, więc teraz sobie dla odmiany zagramy cieniem. Ok, mamy tu jeszcze Orego, porozmawiajmy z Orym.
Czym się tutaj zajmujesz?
Dbam o to, by nikt niepowołany nie dostał się w pobliże miejsca wymiany, zwłaszcza ci bandyci z nowego obozu. Hej, to ciebie dziś zrzucili tutaj, co?
Zgadza się.
W takim razie uważaj na ludzi z nowego obozu. Ja jestem ze starego obozu, tak jak wszyscy, których widziałeś na miejscu wymiany. Zakładam, że rozmawiałeś już z Diego.
No oczywiście, że rozmawiałem z Diego.
Tak, rozmawiałem.
To dobrze, zatem wiesz już mniej więcej co i jak.
Dlaczego mam uważać na ludzi z nowego obozu?
W porównaniu z nowym obozem stary obóz to ciche i przytulne miejsce. Nowy obóz nie otrzymuje żadnych przesyłek z zewnątrz. Te szkodniki po prostu kradną wszystko, czego potrzebują.
A stary obóz?
Tutaj wszystkim rządzą magnaci, handlujący rudą. Pod nimi są strażnicy, a następnie cienie. Najniższą kastę stanowią kopacze. Każdy, kto tu trafi, zaczyna jako kopacz. Jeśli masz większe ambicje, musisz zostać przyjęty do cieni.
Kiedy tutaj wylądowałem, jeden z waszych uderzył mnie w twarz.
Robią tak z wszystkimi nowymi. Mówią na to chrzest wody.
Rozumiem. Czy w starym obozie jest wielu takich zawadiaków?
Jest kilka czarnych owiec, ale nie zrobią ci krzywdy, jeśli zapłacisz im za ochronę.
Widziałem, jak spuszczano tutaj jakąś kobietę.
Cóż, magnaci dostają wszystko, czego zapragną.
Chcesz powiedzieć, że król wymienia kobiety na rudę?
Naturalnie one też trafiają tutaj prosto z więzienia. Gdyby Gomez nie ściągnął ich tutaj, dalej gniłyby w jakimś lochu. Sam już nie wiem, co jest dla nich gorsze.
Potrzebuję broni.
Rozejrzyj się trochę przy zamkniętej kopalni w głębi kanionu. Na pewno coś tam znajdziesz. Tylko nie wdawaj się w poważne bójki uzbrojony w głupi kilof. To bardzo ciężka i nieporęczna broń. Niedoświadczony wojownik powinien posługiwać się nim tylko w ostateczności. Postaraj się dotrzeć do starego obozu w jednym kawałku.
Okej, więc w tym odcinku sobie zrobimy wszystko. Po prostu postaramy się w drodze do starego obozu pozbierać wszystkie itemy, które znajdziemy po drodze. Powybijać yy, potwory, które się da. Porozmawiamy tam jeszcze z Radfordem i Draxem, jak się nie mylę. I przy starym obozie sobie zrobimy zapis i to będzie taki pierwszy wstępny odcinek. Z racji tego, że to jest mój pierwszy odcinek, delikatnie się stresuję, ale jakoś nie zamierzam bardzo ingerować i nagrywać. Po prostu jak, nie wiem, będę miał jakąś przerwę w rozmowie, czy po prostu się zestresuję i palnę jakąś głupotę, to nie mam zamiaru tego usuwać, po prostu wstawię to tak jak jest. No, od czegoś trzeba zacząć, nie? Trzeba się uczyć, więc jakoś to będzie. Nie będę się tym zbytnio przejmował. Myślę, że już z drugim, trzecim odcinkiem powoli będzie się to poprawiać.
Po trochu będę się starał opowiedzieć, jak zamierzamy grać. Myślę, że o, tutaj będzie kretoszczur, więc... A, jeszcze mam miecz, zbierzemy sobie ten miecz. Myślę, że będzie troszkę lepszy od kilofu. Tak. A, i będziemy musieli się jeszcze wrócić, bo tam zostawiłem dwóch chrząszczy. Nie zabiłem ich, bo wtedy nie miałem broni, a bym całkiem o nich zapomniał. No, całkiem nieźle nam poszło z tym mieczem. A wrócę się tam do tych chrząszczy, bo no szkoda jednak doświadczenia. Nie, nie jest ich za wiele, ale również mają mięso, które będzie mi potrzebne do zadania w starym obozie, więc warto. No i zagramy sobie, myślę, pod jednoręczną broń. To łukiem albo kuszą. Jeszcze nie wiem dokładnie, jak to było, nie pamiętam, czy tutaj mamy bronie jednoręczne, do których wymagana jest zręczność, czy to wszystko jest pod siłę. Bo wtedy jakby była wymagana zręczność, to grałbym sobie broniami pod zręczność, żeby mieć łuk. No ale jeśli, jeśli tak nie jest, bo już dobrze nie pamiętam, to po prostu zagramy sobie kuszą, ona na pewno jest skalowana pod siłę, także to też będzie dobry wybór. A, jeszcze jedna ważna rzecz, bo ja sobie zainstalowałem tutaj DirectX jedenaście, żeby, no, żeby ta gra troszkę lepiej wyglądała niż normalnie. No, jeszcze chyba tutaj skrzynkę muszę zabrać jedną, jak się nie mylę. Czy już ją zabrałem? Nie, raczej nie. Jest skrzyneczka. Pyk, strzała. Tu chyba jeszcze coś jest. Aha, kolejny kilof. Pochodnia. Okej. No i mój plan jest taki, żeby sobie po prostu ograć oryginalne Gothiki, żeby sobie odświeżyć pamięć, bo też już dawno nie grałem. No i potem sobie zacząć ogrywać mody, bo to też spoko gierki są stworzone na, te, na tej w sumie nie trylogii, a na Gothicu jeden i dwójce są chyba też mody do Gothica trójki, ale nigdy nie grałem. Tam do Gothica dwójki w niektórej sobie przeszłem. Ale warto przejść jeszcze raz, żeby sobie na przykład zagrać inną klasą. Chociaż za wiele w nich nie grałem, także. Ale też zagramy sobie w nie na moim kanale, gdy przejdę oryginalne części pierw. Pałeczka, strzałki.
No i nie wiem, no chyba nie idzie mi jakoś najgorzej. Jeszcze czuję, że się czasem zatnę, ale... Ale jakoś leci. I kolejny ścierwojad, mam nadzieję, że mnie nie zabije. Bo na razie, na razie wszystko mi się udaje zabić. Chyba nie dostałem hita jeszcze, także... Także jest to jakieś osiągnięcie, bo nigdy nie byłem jakiś najlepszy w walce tutaj. I zobaczymy. A zazwyczaj grałem w sumie dwuręczną bronią, to też dobrze będzie sobie zagrać teraz jedną ręką i troszkę się podszkolić w walce. I cyk, jagódki. O czym wam mógłbym jeszcze tu opowiedzieć? Okej, tu jeszcze chyba, a tak, mamy statystyki, atrybuty, do jakiej gildii należymy, na razie mamy brak. Ale tutaj też nam pokazuje informacje na temat naszego poziomu, gdy zdobujemy na przykład, przykładowo teraz pięćset doświadczenia, wbijemy sobie następny poziom i zyskamy punkty umiejętności, które będziemy mogli sobie rozdać w atrybuty lub jakieś umiejętności walki, czy dodatkowe otwieranie zamków, kradzież, tego typu skradanie się, akrobatyka. Oczywiście siła to tam nam pozwala założyć jakąś broń i czym jesteśmy silniejszym, tym lepsze obrażenia zadaje, zadajemy. Zręczność to bardziej pod chyba łuki i pod kradzież kieszonkową i otwieranie zamków. To też im więcej zręczności, tym mi się wydaje więcej możemy z większym powodzeniem możemy powodzeniem okraść ludzi, otwierać zamki oraz y, mieć y, założony lepszy łuk na sobie. Mana oczywiście jest potrzebna do używania zwojów i no i ogólnie do, do magii. I mamy tutaj punkty P Z. To jest nasze obecne życie. Nie ma ich za wiele, ale to się wszystko zbuduje powoli. No i mam tu jeszcze umiejętności bronią jednoręczną, którą będziemy trenować. Jest też broń dwuręczna, ale raczej nie będziemy jej używać, chyba że tu potrzeba sobie rozwinąć do jakiegoś stopnia, żeby móc trenować broń jednoręczną. Tego nie pamiętam. No i łuki, kusza, no to wiadomo, nie? To oczywiście też umiejętności posługiwania się tymi broniami. Okej, akrobatyka by nam też pozwoliła chyba tak po prostu jakby robić takie salta do przodu i gdy spadniemy z większej odległości, to po prostu nie, nie umieramy, czy tam mniej zadaje to obrażeń naszemu bohaterowi. No i to mniej więcej tyle.
Skradanie pozwala po prostu też do domu się, domu wejść i ludzie cię nie widzą. Jak śpią, nie budzą się, także mniej więcej to tyle, reszta wyjdzie w praniu, także jedziemy sobie dalej, pogadać tutaj z Radfordem i Draxem.
Mam już dość tej paplaniny.
Pozbieramy jeszcze jagody.
To się już więcej nie powtórzy.
No i w sumie jesteśmy niedaleko starego obozu.
Pogadajmy.
No, a oni, Radford i Drax, są właśnie z nowego
Mam już dość tej paplaniny.
Jeśli...
obozu. To tacy przeciwnicy starego obozu.
To się chyba nigdy nie skończy.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec. Idąc dalej, wejdziesz na nasze tereny łowieckie.
Na co polujecie?
Głównie na ścierwojady. Da się je zjeść, no i nie trudno je zabić, jeśli wie się, jak to zrobić.
Naprawdę? Macie jakąś specjalną metodę?
Zapytaj mojego kumpla, Draxa. Nikt nie wie więcej o ścierwojadach niż on.
No, jak się Drax chyba nas będzie mógł nauczyć zbierać trofea ze zwierząt. Zaraz zobaczymy sobie.
Dlaczego ten teren jest tak niebezpieczny?
Jesteś tu nowy, co? W całej kolonii jest mnóstwo mniej lub bardziej niebezpiecznych miejsc. Ścieżki pomiędzy obozami są dość bezpieczne, ale nawet tam można natknąć się na stado wilków, które będą chciały zjeść cię na kolację. Dlatego lepiej nie ruszać się nigdzie bez odpowiedniego oręża i zbroi.
Skąd mogę wziąć lepsze wyposażenie?
Najbliżej będzie pewnie stary obóz. Idź dalej tą samą ścieżką, na pewno trafisz. Ale lepsze ceny znajdziesz u nas, w nowym obozie. Oczywiście pod warunkiem, że znasz właściwych ludzi. Kiedy trafisz do starego obozu, poszukaj mężczyzny imieniem Mordrag. To jeden z naszych. Za kilka bryłek rudy można u niego kupić wiele wartościowych rzeczy.
Opowiedz mi jeszcze o kolonii.
Jeśli zamierzasz podróżować między obozami, przyda ci się mapa ze wszystkimi ścieżkami i ślepymi zaułkami. Niektóre ścieżki prowadzą do niebezpiecznych kanionów, gdzie można wpaść na istoty, na które lepiej nie wpadać. Pod żadnym pozorem nie włócz się w pobliżu starych ruin. Większość z nich pamięta jeszcze pierwszą wojnę z orkami. Niektóre są nawet pozostałościami po ich osiedlach. Często kręcą się tam orkowie, albo jeszcze gorsze poczwary. Na twoim miejscu unikałbym takich miejsc jak ognia, zwłaszcza nocą. I jeszcze jedna rada. Nie wchodź do lasu.
Gdzie mogę zdobyć jakąś mapę?
Popytaj ludzi w starym obozie. Mieszka tam jeden kartograf. Może udać się gwizdnąć mu jakąś mapę. Przy okazji mógłbyś zwinąć także jedno dla mnie.
No i właśnie, teraz chyba nie wiem, czy jak wezmę tą odpowiedź, to czy po prostu nie anuluje mi się zadanie? Nie wiem, zobaczymy. Ale wydaje mi się, że tak, wezmę to i wtedy jak znajdę mapę, to myślę, że będę mógł mu oddać.
Jeśli uda mi się zdobyć je bez płacenia, wezmę ile tylko dam radę udźwignąć.
Równy z ciebie gość.
No właśnie.
Powinieneś pomyśleć o dołączeniu do nowego obozu. Gdybyś kiedyś tam trafił, pytaj o Laresa. To on zajmuje się nowymi. Na pewno znajdzie dla ciebie jakieś zajęcie.
Dzięki za pomoc.
Tylko nie myśl, że wszyscy tutaj są tacy mili. Niewiele można znaleźć w kieszeniach nowego, ale w kolonii są ludzie, którzy rozłupaliby ci czaszkę za stary kilof.
Będę o tym pamiętał.
No właśnie, bo nie pojawił mi się żaden wpis do dziennika, żeby dać mu mapę. Ale zobaczymy, jak znajdziemy mapę, to przyjdę do niego i zobaczymy, czy da mu się ją oddać. Fajnie by było, to wtedy byśmy też zebrali jakieś doświadczenie. No i porozmawiam sobie teraz z Draxem.
Widzę, że jesteś myśliwym.
Na to wygląda. Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać, ale to będzie kosztować.
Ile dokładnie?
Na początek wystarczy łyk dobrego piwa. Potem zobaczymy.
No, całe szczęście, że zabrałem tam piwo wcześniej.
Proszę, oto piwo. Teraz opowiedz mi o polowaniu.
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim. Na szczęście łatwo odciągnąć jednego osobnika od reszty stada. Jeśli podejdziesz do nich zbyt blisko, zaczną się denerwować, aż wreszcie rzucą się w twoją stronę. Lepiej, żebyś w tej chwili miał broń w pogotowiu. Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie szczęścia uda ci się go pokonać bez zadraśnięcia. A jeśli on dziobnie cię pierwszy, no cóż, lepiej, żeby nie dziobnął.
Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Wielu rzeczy, ale głupie piwo nie wystarczy. Wprawny łowca potrafi zdobyć kły, pazury i skórę zwierzyny. Nie jest to łatwe, ale dość opłacalne. W każdym razie każdy kupiec chętnie je od ciebie odkupi.
No właśnie, no i mamy tutaj tę naukę zbierania trofeów ze zwierząt, gdy je zabijemy. Tylko że jeszcze muszę się zorientować, czy to, czy to w tej odsłonie właśnie jest opłacalne, czy nie. Jeśli tak, to oczywiście się nauczymy, bo jednak dużo będziemy zabijać tych potworów, ale na ten moment i tak nie mam punktów nauki, ani, ani bryłek rudy, także na razie to zostawimy.
No, generalnie sobie zapiszemy, bo o, dawno nie, napisa- nie zapisywałem już. A tu na pewno będziemy mieli walkę z, ze ścierwojadem. Trzeba będzie go szybko zabić, żeby oni go z łuku nie za zaciukali, jak on do nas zacznie biec. Bo nie mogą to zauważyć po prostu. Także szybko go bijemy. Tylko że jestem paralitykiem, myślałem, że go już nie trafię i... Ale udało się. No, ale oni mi tego zabili. Kurczę, ale szkoda. No nic, spróbujemy jeszcze raz. Wczytam sobie, bo szkoda tego doświadczenia jednak. Lecimy i próbujemy go. Może po prostu... Kurczę, on tam jest za blisko. Nie. Spróbujemy wejść tu, żeby on nas tu zauważył i tamci go nie zauważyli. Chodź tu. <laughs> Jak kota go zauważyłem, dobra. Chodź. No nie, teraz oni go zabili. No i wiedziałem, pierwszy raz było w miarę git. Zabiłem tego, ale tamtego mi zabili strażnicy ze starego obozu. Dobra, zobaczymy teraz już. Jak będzie, tak będzie. Jest, tego się udało. A tamten stoi? Stoi. Dobra, więc teraz sobie możemy zapisać znowu, żeby w razie W to uda nam się go zabić. Jest, udało się, dobra, mamy to, chłopaki. Tyk. No, to są właśnie strażnicy ze starego obozu. I właśnie, czy oni są... Tak, oni są strażnikami, bo cienie mają trochę inne bronie właśnie. Ciekawe, jakie tam jest... Jak tam awansuje. Jest cień, strażnik i kto tam potem? Jeśli ktoś oczywiście będzie to oglądał, to możecie podpowiedzieć w komentarzu. Domyślam się, że w, no, w ogrywaniu tą część to raczej dużo widzów nie będę miał jeszcze przy pierwszym odcinku. Ale zobaczymy, no. Może się akurat ktoś znajdzie, kto nie grał i będzie miał ochotę obejrzeć ten odcinek. A, no tu jeszcze chyba kubek. Zabijemy sobie tu jeszcze kretoszczury. No i praktycznie dobiegamy do końca tego odcinka. Zapiszmy, żeby nas znowu coś nie zabiło. A, tu jeszcze mamy ścierwojadzie do zabicia. No chodź, nie chcę was wszystkich na siebie brać, bo może być ciężko.
Dobra, udało się ładnie. No, nawet się udało to w miarę sprawnie zrobić. Trochę mi życia zabrali, ale nie ma co narzekać. Nawet, że przynajmniej nie zabili, bo musielibyśmy to powtarzać, a po co? Piekielniki, no te piekielniki też do zadania ze staffem nam będą potrzebne. No ziewa mi się trochę, widzowie, mam nadzieję, że tego nie słyszycie przez mój mikrofon. No, a ja sobie nie, nie uzdrowiłem się, a już nie za wiele mam życia. Mięso ile ma? No, tyle samo. Ale w sumie nie będę jadł surowego mięsa. Coś chyba się je da usmażyć, jak się nie mylę, to będzie trochę dawało więcej życia. Więc poczekamy na razie. Nie będziemy jeść surowego mięsa, bo szkoda. No i zapisuję często, bo tutaj można zginąć od dosłownie, kurczę, w każdym momencie, nie wiadomo, co nas może zaskoczyć, więc warto często robić save'a. W ogóle zobaczmy sobie, ile nam ten brakuje jeszcze do nowego poziomu. No, dosłownie trzydzieści sztuk. Może, może gdzieś tu jeszcze znajdę jakiegoś ścierwojada. No to już weszedłem do starego obozu z, no, z punktami nauki. Myślę, że to dobry pomysł. No nie ma tu nikogo. Okej. No nic, dobra, wejdziemy. Zakończymy ten odcinek tutaj zaraz przed bramą. Się zaklinowałem troszeczkę. I myślę, że tam szybko jakieś zadanko sobie odpalimy, to zaraz będziemy mieć jakieś nowe doświadczenie i zdobędziemy poziom. Dobra, więc w tym odcinku to wszystko i widzimy się w następnym. Cześć.